Możesz oceniać i zostawiać opinie na temat zainstalowanych aplikacji z Bitrix24 Market. Aby ocenić aplikację, otwórz sekcję Market, w prawym górnym rogu kliknij Więcej i otwórz zainstalowane aplikacje. Wybierz aplikację, którą chcesz ocenić, przewiń stronę w dół i kliknij przycisk Dodaj opinię. Następnie oceń aplikację, zostaw opinię i kliknij Wyślij. Aby edytować swoją opinię, kliknij Więcej i otwórz sekcję Moje opinie. Kliknij trzy kropki obok swojej opinii i wybierz Edytuj. Opinię możesz edytować w ciągu 3 miesięcy i nie więcej niż dwa razy. W przypadku przekroczenia limitu pojawi się błąd: nie można edytować opinii.